Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na kolejne nagranie. Dzisiaj o tym, co wszyscy muszą wiedzieć o listopadzie, wyjątkowym listopadzie 2022. Jednocześnie na początku już zapraszam do konsultacji robienia horoskopów rocznych, solarnych na następny rok, który będzie rokiem przełomowym i historycznym. Zapraszam także do poradni pod gwiazdami. Linki umieszczę na dole. Tam możecie otrzymać konsultacje od kilku profesjonalnych osób z różnego punktu widzenia. Bardzo ciekawe spotkania i zapraszam na warsztaty do Mielna 4-5 lutego, gdzie będę omawiała o nadchodzących zmianach, całkowitych zmianach nie tylko w naszym życiu, ale także w świecie. Linki pod nagraniem i kontakty do mnie także pod wideo. Znajdujemy się w korytarzu zaćmień i jesteśmy w tym miesiącu otoczeni super intensywną energią, najbardziej intensywną w całym roku 2022. Od zaćmienia Słońca w znaku Skorpiona idziemy do całkowitego zaćmienia Księżyca na pełni w znaku Byka, która odbywa się 8 listopada. O tym zrobiłam już nagranie, link także umieszczę u góry. Musicie wiedzieć, że znajdujemy się w fazie intensywnych zmian i także będzie to związane z niepokojem. Dlatego niektórzy z Was, czy też może nawet wszyscy w jakimś stopniu, bo każdy gdzieś ma w horoskopie znak byka i znak skorpiona, każdy będzie trzeba się przeorganizować, będzie trzeba oczekiwać przeinaczenia i reorientację. Po to, aby pożegnać stare, zamknąć coś, zakończyć. Niestety czasami potrzebujemy presji, zanim jesteśmy gotowi do tych zmian i to ciśnienie osiąga szczyt właśnie w pełni w znaku byka i z totalnym zaćmieniem Księżyca, co oznacza, że dojdzie podczas tego dnia, ponieważ Księżyc jest w koniunkcji do Urana, do zewnętrznego i wewnętrznego rozładowania. Tą energię możecie sobie wyobrazić jako energię wulkana, może temu towarzyszyć niepokój, strach, bezsilność, załamania, nerwowość. W pozytywnym sensie oznacza to, że zainicjowane będzie coś nowego, coś nieodwracalnego, co na stałe pozostanie w naszym życiu. Także kolektywnie, ponieważ zaćmienia odbywają się na węzłach karmicznych i węzły karmiczne Wyznaczają kolektywne zmiany, kolektywne transformacje dla wszystkich ludzi na Ziemi. Od tego dnia można będzie indywidualnie postawić sobie granice i zastanowić się, co nas obciążało, co lekceważyłeś do tej pory, gdzie może dałeś się manipulować, gdzie może nie pozwalałeś się, czy też komu nie pozwalałeś się rozwijać. Może trzeba będzie coś pożegnać, co ci szkodzi, co jest twoim uzależnieniem, co jest twoim szkodliwym nawykiem i teraz skupić się na tym, na czym najbardziej ci zależy. Do 8 listopada, właściwie od jutra, gdy Wenus ustawi się 5 w opozycji do Urana, wielu uświadomi sobie, od czego jest uzależnione. Wenus, Słońce i Merkury, ale także węzeł karmiczny, który znajduje się w intensywnym znaku Skorpiona, cofa nas do przeszłości i pokazuje, co tam naprawdę się wydarzyło, co zrobiliśmy. Ponieważ Mars jest aktualnie w biegu wstecznym i pozostanie aż do 12 stycznia 2023, można to poczuć, jak gdybyś wisiał w powietrzu, czyli mogą przyjść ograniczenia zewnętrzne, mogą przyjść uczucia, że stoisz w miejscu, że się nie ruszasz, że jesteś zablokowany, może miałeś plany, że wyjedziesz, niestety nie możesz wyjechać, bo wydarzyło się coś innego, może nie miałeś wyjeżdżać, a właśnie się pakujesz i musisz gdzieś jechać. Czyli mogą pojawić się od 5 aż do 11 poważne ograniczenia i poważne granice, które będą ograniczały nasze działania i nasze akcje wszelkiego rodzaju. Co z tym zrobić? Co z tym ciśnieniem? Co z tą presją, która aktualnie będzie się pojawiać? To ciśnienie, kochani, trzeba wytrzymać. Nie daj się ponieść w tym czasie emocjom, czy też jakimś aktywnościom, które właśnie w złości, czy w frustracji, czy niecierpliwości coś zrobisz, co można za moment pożałować. Zastanowiłabym się nawet, czy też poczuła, o co tutaj właściwie chodzi. I takie momenty są dobre na to, aby skupić się na sobie, aby znaleźć moment w ciągu dnia, usiąść i zastanowić się, co tak naprawdę nas blokuje, jak sobie poradzić z tymi zewnętrznymi i wewnętrznymi oporami. Ale także teraz z Marsem w biegu wstecznym nie o to chodzi, żeby zrobić cokolwiek i zrobić szybko i zrobić powierzchownie, czy też zrobić właśnie w emocji, w której jesteśmy, na przykład złości, agresji, czy też smutku, czy też dramatu, czy też załamania, ale musisz zadziałać właściwie i dobrze.
Najlepiej, gdy zrobisz krok w kierunku tego, co naprawdę pragniesz. Uwolnisz się od balastu, uwolnisz się od tego, co cię ogranicza w jakiś sposób. Może niektórzy chcieli wcześniej coś zrobić, przeorganizować sobie, czy przestawić sobie pokój, czy posprzątać w piwnicy, czy też pomalować, porysować, czy zapisać się na jakieś kursy. Sprawdź przede wszystkim teraz, jakie przedmioty, jakie rzeczy, jakie osoby, jakie obowiązki stały się dla Ciebie ciężarem lub też jakie informacje, które ściągasz do swojego umysłu, do swojej głowy, ograniczają Cię, są uciążliwe i dają Ci poczucie właśnie takiego obciążenia. Zastanów się, kim jesteś, z kim i czym się definiujesz, czego już nie chcesz w życiu utrzymać. Razem z planetami znajdującymi się w znaku Skorpiona, Słońcem, Wenus i węzłem karmicznym, tutaj mamy coś zostawić, tutaj mamy coś pożegnać, tutaj od czegoś mamy odejść i zastanowiłabym się, czy to naprawdę, co teraz posiadam, co miało wartość do tej pory, daje mi poczucie bezpieczeństwa. Możliwe, że podczas tego dnia, dookoła tego dnia, czyli od jutra, od 5 do 11 listopada pojawią się kłótnie, pojawią się spory. Mars w biegu wstecznym to także działania zbrojne, czy też mogą pojawić się takie akty w świecie. Z Marsem w biegu wstecznym niestety nie będziemy mieli łatwo, bo on utrudnia i wprowadza nas w sytuacje stresujące, niezadowalające. Wszystko, co do tej pory trzymałeś w tajemnicy, wszystko, co zostawiałeś gdzieś na boku, teraz musi być omówione, teraz musi być rozwiązane. I jeżeli w tym czasie rozmawiasz, czy przeprowadzasz intensywne rozmowy z Merkurem w znaku Skorpiona, zauważ i zaakceptuj to, że dana osoba może mieć zupełnie inne wartości. Mars w biegu wstecznym wciąga w nas w konflikty, czy też reaktywując stare problemy, stare bolączki, to co nie rozwiązaliśmy, wykopuje toporki wojenne, tylko tutaj bym bardzo uważała, bo wszystkie konflikty, które teraz są rozpoczęte, czy jeszcze raz wykopane, niestety z Marsem w biegu wstecznym trwa to długo, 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 tak? I też jest nie do rozwiązania nawet latami. Istotne jest, abyście w danym konflikcie, czy to w domu, czy to w pracy, czy to z przyjaciółmi, czy to z z koleżankami, z kolegami, obojętnie, nie dolewali oliwy do ognia, ponieważ może tu iść dookoła pełni, do eskalacji. Polityki strusia też bym nie uprawiała, czyli nie udajemy, że nic się nie stało, czy milczymy, nabieramy wody w usta, ale przedstawiamy spokojnie swoje punkty widzenia. Powiedz prosto i jasno to, co myślisz, akceptując właśnie to, że inna osoba ma inne wartości, inne zdania, czy inny punkt widzenia i starała się znaleźć rozwiązanie także z beznadziejnych sytuacji. <clears throat> Będzie nam to trudno, ponieważ Mars jest w biegu wstecznym aż do 12 stycznia 2023. Efekty zaćmień i to, co się teraz rozpocznie i to, co teraz się zainicjuje, szczególnie właśnie dookoła pełni, czy też no, jest Księżyc w koniunkcji do Urana 8 listopada, to jest wybuch, to jest eksplozja, to jest, że może coś tutaj wyjść na powierzchnię i efekty rozciągają się na kolejne 6 miesięcy. Jednocześnie, ponieważ Mars jest związany z tematami agresją, gniew, frustracja, przemoc w świecie, konflikty zbrojne, nie dajcie się ponieść emocjom. Zastanowiłabym się w danej sytuacji, co się ze mną dzieje, co mnie boli, co jest raną, co kryje się aktualnie za tym gniewiem, jeżeli się wkurzasz, co woła tutaj, na co woła ten gniew. Może właśnie należy zająć się sobą, może trzeba się zdystansować do niektórych informacji, wiadomości ludzi, może nie należy wchodzić w ogóle w jakieś bezsensowne, stare konflikty, aby nie skrzywdzić siebie i nie skrzywdzić innych. Świadomie odcinałabym się od negatywnych uczuć i negatywnych ludzi. Turbulencji w listopadzie nie zabraknie, dlatego że Mars w biegu wstecznym będzie oczyszczał bardzo trudne tematy aż właśnie do 12 stycznia. Jednocześnie jego kwadrat do Neptuna niestety rozsiewa mgłę, niepewność, mąci nam w głowach, że można właśnie poczuć to, jakbyśmy wisieli w powietrzu. Kluczem do rozwiązania wszystkiego jest cierpliwość, zaufanie sobie. Decyzje nie podejmujcie podczas biegu wstecznego Marsa do 12 stycznia, dlatego że musicie wiedzieć, jak Mars ruszy w bieg prosty, będzie wszystko zupełnie inaczej. Jednocześnie 8 nie jest dobrym dniem, czyli pełnia w znaku Byka z totalnym zaćmieniem Księżyca na spotkanie, na podpisy wszelkiego rodzaju dookoła tego dnia, czyli od 5 i 3 dni po Nie podejmowałabym żadnego ryzyka finansowego i pod wpływem impulsu naprawdę możemy tutaj sobie zaszkodzić. Neptun od połowy miesiąca będzie jeszcze bardziej zasłaniał wszystko, czyli lecimy na oślep i możemy oszukiwać siebie, możemy oszukiwać innych. W kwadracie, Mars w kwadracie do Neptuna może być tak, że nawet poczujemy, rozmówiłem się tam z kimś, wszystko jest załatwione, a to w ogóle będzie nieprawdą. Wzrasta także od 18 listopada ryzyko manipulacji. Także patrzałabym krytycznie na to, co robię, z kim się umawiam, jakie decyzje podejmuję, ponieważ do końca miesiąca grożą nam super rozczarowania. Mars jest bogiem wojny, Neptun jest miłością, pokojem do świata. Konflikty mogą narastać właśnie pod pokrywką nawet, że czujemy się dobrze, że już jest jakaś sprawa tam załatwiona i później może niestety, gdy Mars wyruszy w bieg prosty od 12 stycznia jeszcze, że będzie bardzo dużo do posprzątania. Jego pozycja w znaku Bliźniąt przyczyni się do ostrych krytyk, do trudnych debat w świecie, do oskarżeń, pogłosek, spekulacji, zarzutów nie tylko politycznych, ale te zarzuty mogą się mnożyć bezpodstawnie. Nie wchodź w to, nie trać czasu, oszczędzaj swoje siły, nie słuchaj mediów, ponieważ słuchając tego, przekazując dalej, przekazując nieprawdziwe wiadomości, jeszcze karmisz i podsycasz tą energię. Ponieważ pod koniec miesiąca będą te odczarowania i rozczarowania, nie robiłabym kilka rzeczy naraz, ale stworzyła od początku miesiąca plan, co jest moim priorytetem, co mam załatwić, co mam wykonać, co do pracy, czy do domu, czy dla dzieci i po prostu trzymała się tego, co jest dla Ciebie najważniejsze. Podczas biegu wstecznego Marsa, to już mówiłam, ale jeszcze raz przypomnę, nie rozpoczynamy czegoś nowego, ponieważ wszystko, co rozpoczniesz, będzie się rozwijało bardzo powoli. Te osoby, które rozpoczęły pod ostatnimi nagraniami, miałam, że rozpoczynam pracę, to teraz robić, to znaczy może być tak, że trafiacie aktualnie do jakiejś firmy, do jakiejś pracy, gdzie jest coś przebudowane, gdzie będziecie coś tutaj przekształcać. I znowu, jeżeli chodzi o relacje, o partnerstwa wszelkiego rodzaju, może być tak, że dana osoba, z którą wchodzisz w związek, nie ma jeszcze tematów przepracowanych z przeszłości i to może być jakimś obciążaniem, czy też, że trzeba będzie nad tym pracować. Nie wchodziłabym w nowe projekty, ale wychodziła z projektów, które naprawdę są obciążeniem i trudnością. Jednocześnie zastanowiłabym się, możesz dać sobie czas nawet do stycznia na tym, co odbiera Ci siły. Odnowił bowiem w Strzelcu 23 listopada. Każdemu otworzy się nowa perspektywa, nowe możliwości. I Słońce, i Wenus, i Merkury biegnące do znaku Strzelca, znaku optymizmu, znaku radości, znaków celów życiowych. Bardzo dobrze jest z Marsem w znaku Bliźniąt uczyć się, szkolić. Może pomyśl o jakichś warsztatach, może pomyśl o jakichś kursach. Dla wszystkich osób, które wcześniej się chciały przekwalifikować, to by był dobry czas. Gdy Wenus przejdzie do znaku Strzelca w sprawach miłości, będzie dużo optymizmu, będziemy skoncentrowani na uczuciach. Gdy z Wenus i z Słońcem oraz Merkurem w znaku Skorpiona jest wszystko, intensywnie angażujemy się całym sercem, wszystko albo nic, albo jesteśmy, albo zostawiamy partnera, ale później, gdy Słońce przejdzie i Wenus przejdzie do znaku Strzelca, będzie więcej luzu, więcej radości, więcej optymizmu. Może być tak, że jeszcze do połowy miesiąca, czy też nawet dookoła pełni, tutaj bym uważała, bo wiele osób, jeżeli chodzi o relacje, o partnerstwa z Wenus w znaku Skorpiona, może być tak, że nawet rozpoczniesz jakiś związek, ale tylko po to, aby stwierdzić, że to nie jest to, że trzeba się właśnie z czegoś zrezygnować, uwolnić, zostawić. Nagłe, nieoczekiwane zmiany możecie już oczekiwać od 5 listopada, gdy kochający wolność Uran ustawi się naprzeciw Wenus w znaku Skorpiona, co może przynieść nagłe, nieoczekiwane, szokujące rezultaty w zachowaniach i w naszych reakcjach. Następnie, uwaga, 7 listopada Saturn w Wodniku pokazuje nam granice, które były przekroczone, gdzie nie było fair i będzie wyciągał konsekwencje. Od pełni z totalnym zaćmieniem Księżyca w Byku może być tak, że już jesteś solo lub razem i idziesz w zupełnie nowym kierunku. Nie polecam dookoła tego dnia w afekcie właśnie coś robić. Ogromne niebezpieczeństwo, że zrobimy tutaj za wiele i pod wpływem emocji.
Od 12 listopada będzie się aura uspokajać. Ważne jest, aby słuchać drugiej osoby, aby rozmawiać, aby mówić, aby się uspokoić. 15 jest najlepszy dzień miesiąca. Wenus tworzy piękny aspekt do Jowisza, poprawia się aura, więcej radości, wiary, optymizmu. Można tutaj nie tylko zarobić sobie pieniądze, ale poznać kogoś ciekawego, można otrzymać protekcję, można znaleźć nadzieję, pojawia się światełko w tunelu i myślę, że wiele osób, jak nie większość, poczuje taką ulgę i zadowolenie. 16 Wenus przechodzi do znaku Strzelca, jest lekko, zwiewnie, po koleżeńsku, przyjemnie, można się uczyć, można się wspierać, można się motywować, można planować, <laughs> można wyjeżdżać, można się cieszyć przyszłością i nie trzeba już wchodzić, tak jak z planetami w znaku Skorpiona, w dramaty, w smutek, w zazdrość, w strach i wszelkie inne dramatyczne uczucia. Dalej Merkury i Słońce w znaku Strzelca będzie dodawał wszystkim odwagi. Może pojawią się nowi przyjaciele, może wybierzecie się właśnie gdzieś w podróż i na pewno bardzo dobry czas, aby zająć się swoją aktywnością czy też sportem. W tym czasie powstaną nowe grupy osób o tych samych wartościach, którzy się inspirują, którzy się rozwijają i razem będą wdrażać nowe pomysły. 24 Jowisz w znaku Ryb wyrusza w bieg prosty, pozwalając pomyśleć wszystkim o ekspansji i przyszłości. Od 29 listopada Mars znowu w biegu wstecznym włącza na kłótnie, na konflikty, różnice zdań, problemy możemy pojawić w rozmowach wszelkiego rodzaju. Nie robiłabym nic na siłę, ale patrzała na swoje wartości jeszcze raz. Ponieważ w listopadzie będziemy przymuszeni tymi sytuacjami, tymi akcjami, tymi energiami, które się pojawią, wyjść ze sfery komfortu, zająć się poważnie palącymi tematami, otwórz się na zmianę. I dlatego przygotowałam dla wszystkich znaków zodiaku inspirację. Zapraszam serdecznie. Byki, lwy, wodniki i skorpiony. Wy wszyscy jesteście pod wpływem najsilniejszej energii transformacji i zmian ze względu na pozycję Urana. Uran był tutaj 84 lata temu, a podobne zaćmienia mieliście na przykład w roku 2003, 2013. Przypomnijcie sobie, co wtedy się działo, ale tego Urana wtedy nie było. Tematem takim bardzo ważnym jest, aby każdy sobie uświadomił, co się przeżyło, co jest balastem, co jest ciężarem, od czego, kogo jesteś uzależniony. Co ogranicza mi tą ewolucję, co ogranicza mi rozwój. Pamiętaj przy swoich decyzjach, które nie masz podejmować pochopnie, że tu, gdzie drzwi zamkniesz, Pojawią się obok drugie drzwi, nowe, i w tych nowych drzwiach oczekujesz więcej wolności, więcej niezależności, więcej radości życia. Patrz na Twoje wartości życia. Cokolwiek by się nie działo, cokolwiek byś nie robił i jakie decyzje nie musiał podejmować, bo pewnie będzie to tak, że takie sytuacje będą. Patrz na wartości życia. Skup się i zadbaj o swoje poczucie bezpieczeństwa. Byki, koziorożce, panny, ryby, raki i skorpiony. Oczekujecie pomocy. To wielki trygon wody i ziemi będzie pozwalał Wam zrealizować Wasze cele życiowe oraz nowe idee, znaleźć odpowiednie kontakty, więcej zaufania i wiary w przyszłości przez kolejne następne 6 miesięcy. Koziorożce, panny, raki oraz ryby, dla Was niemożliwe może być możliwe spełnienie marzeń. Ryby, bliźniaki, strzelce oraz panny stoją pod wpływem niebezpiecznego kwadratu Marsa do Neptuna. Uwaga na informacje, na detale, na to, abyś się nie pomylił. Nie działajcie pod wpływem impulsu, nie wierzcie wszystkim, nie wierzcie, nie przekazujcie dalej jakichś informacji, które są niesprawdzone. Ważne będzie, w jaki sposób komunikujesz, w jaki sposób przekazujesz wiadomości i wszystko, co się będzie teraz działo, ma wpływ na Twoją przyszłość. Ponieważ jesteście pod wpływem możliwości oszukania, wykorzystania, ataków słownych, dodatkowo takie tematy jak skandale i tajemnice mogą się tutaj także objawić. Uwaga właśnie na swoją energię, nie to, że stracisz tą energię, ale zadbaj o siebie, zadbaj o swoje siły, zadbaj o spokój, zadbaj, może tematem bardzo ważnym byłaby teraz joga, czytanie, skupienie spokoju, ćwiczenie, słuchanie muzyki, relaksowanie i oszczędzanie swojej energii aż do 12 stycznia, bo może być to demotywacja, to mogą być tematy jakiegoś stresu, załamania, to mogą być tematy brak energii, czy też choroby, czyli jakieś trudne sytuacje emocjonalne, uczuciowe mogą także zamanifestować się w organizmu spadkiem Twojej energii. Kierowałabym się i zapisałabym sobie do listopada, czy nawet do 12 stycznia 2022 spokój, cierpliwość i zadbanie o siebie. Znaki kardynalne, baranki, wagi, raki oraz koziorożce. Macie poważne zadanie w tym miesiącu, ponieważ jesteście znakami kardynalnymi. Może być tak, że w tym miesiącu trzeba będzie się kimś opiekować, trzeba będzie o kogoś zadbać, trzeba będzie kogoś ratować.
Trzeba będzie komuś dodawać otuchy i dlatego jest ważne, abyś Ty miał energię także dla siebie, abyś Ty czuł się dobrze, abyś Ty był stabilnie. Jeżeli Ty zadbasz o swoją energię, to wszyscy dookoła także będą się czuli dobrze, czyli najpierw Ty, później reszta, nie zapominaj o sobie. Ja dziękuję serdecznie wszystkim znakom zodiaku. Życzę Wam spokojnego miesiąca, spokojnego listopada. Otaczajcie się pozytywną energią. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, pozdrawiam Was.